Którą można by leczyć innymi metodami, to jest to na pewno błąd zastosowanie, bo my tylko przykrywamy objawy, nie zdajemy sobie przez lata sprawy z tego, że coś tam się dzieje. I tak jak naprawdę funkcjonuje pacjentki organizm, to się dowiemy dopiero, jak pacjentka odstawi tą antykoncepcję, bo na przykład będzie chciała zajść w ciążę i wtedy się okaże na przykład, że jakiś tam problem był od początku albo narósł w międzyczasie, a my tego nie zauważyliśmy. Także to trzeba jasno oczywiście powiedzieć.
Wróćmy właśnie do tego tematu odstawienia tabletek, kiedy kobieta chce zajść w ciążę. Czy po długotrwałym stosowaniu tabletek hormonalnych są trudności z zajściem w ciążę? Czy te środki wpływają na płodność kobiety?
Jest szereg prac, które mówią, że po odstawieniu tabletki hormonalnej występuje opóźnienie płodności w porównaniu z grupą kobiet, które nie stosowały wcześniej antykoncepcji hormonalnej, stosowały na przykład mechaniczną i też w pewnym momencie decydują się na to, że będą się starały o dziecko. To się wyrównuje po 2 latach, najczęściej w tych badaniach, ale jest takie opóźnienie w pierwszym okresie. Ono prawdopodobnie nie wynika chyba z tego, że nie występują, nie odblokowują się owulacje, ale jednak zmiany na poziomach receptorów, no zupełnie na innym poziomie, muszą jakby powrócić do normy dopiero po iluś tam cyklach. Z drugiej strony były też takie obserwacje, że bezpośrednio w pierwszym cyklu po odstawieniu może częściej dochodzić do ciąż bliźniaczych. Wydaje się... Słucham?
Dlaczego tak się dzieje? Czy wiadomo?
Prawdopodobnie odblokowanie czasami też powoduje to, że właśnie nie mamy, nie dochodzi, częściej dochodzi do tej owulacji dwóch komórek. I to z tego wynika, bo to są te bliźniaki dwujajowe, czyli powstające z dwóch komórek jajowych. Kiedyś też podnoszono takie...
Przepraszam, że się wtrącę. Dawniej były stosowane właśnie takie metody przy leczeniu niepłodności, podając tabletkę antykoncepcyjną w tym celu, aby obniżyć odpowiedź podwzgórza i obniżyć gonadotropiny. I wtedy to taki efekt odbicia się uzyskuje po odstawieniu tabletki antykoncepcyjnej, gdy jest skok gonadotropin. To znaczy jest tak jakby w sposób naturalny podać gonadotropiny powiedzmy we wstrzyknięciu, tak jak to się dzieje w leczeniu do uzyskiwania w zapłodnieniu zewnątrzustrojowym tak zwanym.
Tak, albo efekt flare-up, kiedy tak stosujemy.
To mniej więcej o to chodzi. Tak, tak.
Jeszcze chciałam dodać, jeśli mogę, że myślę, że jeszcze za ten efekt jest odpowiedzialne tak zwane starzenie się szyjki macicy. Badania profesora Odeblada, który właściwie całe życie spędził na badaniu śluzu szyjkowego, rodzaju tych śluzów szyjkowych i tych krypt szyjkowych, wskazują na to, że w związku ze stosowaniem środków hormonalnych dochodzi do starzenia się szyjki macicy w takim aspekcie, że krypty produkujące wysokoestrogenny płodny śluz ulegają zanikaniu. I stąd bierze się też prawdopodobnie problem z zajściem w ciążę, ponieważ jednym z podstawowych warunków jest obecność śluzu płodnego.
Czy następne pytanie, czy tu już odpowiedziałyśmy?
Tak, następne może wróćmy do tego tematu rakotwórczego. Czy istnieją jakieś badania, jakieś wskaźniki, czy rzeczywiście tabletki hormonalne mogą mieć takie działanie?
Tak, wydaje się, że podczas stosowania tabletek hormonalnych, tutaj mówimy głównie o tej najczęściej stosowanej metodzie, czyli dwuskładnikowej tabletce hormonalnej, dochodzi do wzrostu ryzyka raka szyjki macicy u pacjentek, które mają infekcję HPV, bo jak wiemy, to ona jest jakby czynnikiem prawdopodobnie inicjującym te niekorzystne zmiany w komórkach szyjki macicy. Drugi nowotwór, który budzi duży niepokój, to jest wzrost ryzyka raka piersi podczas stosowania tej antykoncepcji i w kilka lat po zaprzestaniu. To jest podobnie jak porównuje się tutaj tak jak właśnie do hormonalnej terapii zastępczej. Są oczywiście też takie teorie, że może to polega na tym, że już komórki, które tam istnieją i ten guz, który mógłby się rozwijać wolniej, w momencie zastosowania terapii hormonalnej ulega to przyspieszeniu i dlatego, a poza tym te pacjentki przychodzą często na badania do ginekologa, są częściej badane, więc może to też szybciej jest jakoś wykrywane, ale niewątpliwie o takim ryzyku powinniśmy pacjentki uprzedzić, gdyż to jest bardzo istotne, bo rak piersi to bardzo częsty nowotwór u kobiet. Należy tutaj przy okazji omawiania nowotworów i wpływu antykoncepcji hormonalnej, należy też podkreślić, że tabletka antykoncepcyjna wykazuje też korzystne działanie, obniża ryzyko raka endometrium i to się utrzymuje przez wiele lat po zaprzestaniu stosowania antykoncepcji, a również raka jajnika o 40% i też jeżeli pacjentki stosują długo, to ryzyko zmniejsza się nawet o 80% i utrzymuje się jeszcze przez 20 lat po zaprzestaniu stosowania tej antykoncepcji. Możliwe jest także, jeżeli chodzi o raka piersi, to rzeczywiście tutaj prawdopodobnie istnieje jakiś wzrost ryzyka, chociaż badania, jak to we wszystkim są różne i doniesienia czasami nie są ze sobą zgodne. To wydaje się, że jeżeli chodzi o ilość zmian łagodnych stwierdzanych w gruczołach piersiowych, to dochodzi do ich spadku podczas stosowania antykoncepcji hormonalnej.
Postanowiłem przy każdym przeźroczu, bo to chyba później nie damy rady, włączać się w dyskusję. Jeśli chodzi o raka piersi, to w istocie on zwiększa i tutaj faktycznie są różnego rodzaju badania, zależy kto je przeprowadza i kto płaci przede wszystkim za te badania.
To proszę Państwa, wbrew pozorom naprawdę jest bardzo ważne i musicie się tego nauczyć jako przyszli lekarze, żeby w sposób umiejętny czytać literaturę tak zwaną fachową pod kątem tego nie tylko kto to napisał, ale w jakim momencie napisał, w jaki sposób był związany z ewentualnym beneficjentem, który mu zlecał to badanie i czy przypadkiem nie jest to dokładnie ten sam, który jest producentem tego preparatu, który podlegał ocenie. I to jest dość poważne i znaczne zjawisko. Przytoczę jako dowód, żeby nie być gołosłownym, doniesienia prasowe, bo więcej nie powiem wam, ale doniesienia prasowe, które zapewne słyszeliście, a dotyczyły tak szacownych instytucji jak EMEA, czyli europejskie takie organizacja do spraw certyfikacji leków i dopuszczania ich do obrotu, WHO, czyli Międzynarodowa Organizacja Zdrowia, oraz FDA, czyli uznawana za bardzo szacowną amerykańską organizację dopuszczającą do obrotu żywność oraz środki farmakologiczne. Otóż okazało się, że były osoby, które były powiązane zarówno z WHO, jak i EMEA, a jednocześnie były powiązane z firmami farmakologicznymi, które produkowały preparaty poddawane ocenie. I w związku z tym ci ludzie w tych komisjach, zarówno WHO, jak i w EMEA, lobbowali w sposób skuteczny, bo przyjęto takie ogólnoświatowe zalecenia, że po pierwsze jest pandemia na przykład, po drugie trzeba się szczepić, jak się szczepić, jakimi preparatami i tak dalej. No jak się okazało, to nie dość, że te sprawy były dęte, to jeszcze oni za to brali pieniądze i prawdopodobnie już z tego wynikną dalsze sprawy karne. Ale to tak na marginesie, żebyście po prostu byli czujni i wiedzieli, w jaki sposób czytać. No bo jeśli jakaś sprawa pojawia się w dużej ilości, często, to czasem myślimy w sposób taki jak w demokracji, prawda, że jak zjawisko jakieś często występuje i się głosuje tam na kogoś, to znaczy, że mamy rację. No to nie zawsze mamy rację, jeśli zjawisko opisywane występuje często, nie zawsze mamy rację, no, bo tu są różnego rodzaju czynniki. Powracam do tematu, przepraszam za dygresję, ale wydawało się, że to jest istotne.
Oczywiście, bardzo proszę, zanim powrócimy do tematu, to ja pani doktor niestety musi nas opuścić. Może podziękujmy pani doktor brawami.
Pani doktor Agnieszka Gardyszewska, dziękujemy bardzo za przybycie. My wracając do dyskusji, może już skończmy temat środków hormonalnych. Przejdźmy do kolejnych środków, jakimi...
Ja chciałem jeszcze odnośnie raka piersi, bo są pewne sprawy istotne, o których się dość publicznie nie mówi.
Tak?
One występują w niektórych badaniach naukowych, ale nie są rozpropagowane z powodów oczywistych. Otóż z tym rakiem piersi to jest troszeczkę zróżnicowanie. Faktycznie występuje zwiększenie. I teraz dlaczego były takie różne wyniki badań u różnych grup?